W dzisiejszym odcinku przygotujemy faszerowany kalafior według przepisu z Lidlomixa. Zapraszam do oglądania.
Do przygotowania faszerowanego kalafiora będziemy potrzebowali 1/2 pęczka natki pietruszki, 3 szalotki 80 g, 250 g mielonej wieprzowiny, jedno jajko wielkość M, jedna łyżeczka przecieru pomidorowego, jedna łyżeczka musztardy, 2 łyżeczki soli, jedna łyżeczka pieprzu, 1 kalafior, 500 g ziemniaków sałatkowych, 1 litr ciepłego bulionu warzywnego, 60 g miękkiego masła, 50 g mąki, 100 g śmietany 30%, 2 żółtka. Czas przygotowywania naszego kalafiora to 48 minut, wyjdzie nam z tego 4 porcje i przepis oceniany jest jako średnio trudny. Uruchamiam. 1/2 pęczka natki pietruszki umyć, otrząsnąć z wody, oberwać listki i włożyć do pojemnika miksującego. Ja nie miksuję pietruszki w urządzeniu, łatwiej jest to zrobić i szybciej nożem. Przełożyć pietruszkę do miseczki. 3 szalotki, 80 gramów, obrać, przekroić na pół i włożyć do pojemnika miksującego. U mnie 80 gramów to jest jedna cebulka. Przekroję ją na ćwiartki. Wkładam do pojemnika miksującego. Zamykam pojemnik miksujący. Przytrzymać przycisk turbo przez 2 sekundy. Kawałeczki zgarnąć łopatką ze ścianek na dno pojemnika. Nasza cebulka jest bardzo rozdrobniona. Zgarnę łopatką na dno pojemnika. 250 gramów mielonej wieprzowiny włożyć do pojemnika miksującego. Wieprzowinę wkładam do pojemnika miksującego. Dodać jedno jajko wielkość M. Jajko do pojemnika. Dodać jedną łyżeczkę koncentratu pomidorowego, jedną łyżeczkę musztardy, 1/2 łyżeczki soli, 1/2 łyżeczki pieprzu. Na początek koncentrat, musztarda i po 1/2 łyżeczki pieprzu i soli.
Pieprz i sól. Zamykam pojemnik miksujący. I teraz wszystko będzie się mieszać przez 1 minutę, obroty 2. Mięso wymieszane. Postawić talerz na pojemniku miksującym, odważyć jeden duży kalafior 1400 gramów. Ja już mam taki kalafior przygotowany. Kalafior oczyścić, pozbawić liści głąb, wykroić najgłębiej jak to możliwe, uważając, aby różyczki się nie rozpadły. Kalafior umyć i osuszyć. Mój kalafior jest już pozbawiony liści. Również go umyłam i osuszyłam. Czyli teraz muszę wyciąć nasz głąb. I muszę to zrobić tak, żeby różyczki się nie rozpadły. Na początek odetnę górną część. Zmienię nóż na mniejszy. I ostrożnie postaram się wykroić głąb. Usunęłam już głąb z kalafiora. Kalafior w międzyczasie zaczął mi się rozpadać, więc ja tutaj delikatnie go związałam niteczką, żeby się nie rozpadł na różyczki. Kalafior wypełnić mięsną masą i otworem do dołu włożyć do głębokiego wkładu do gotowania na parze. Otwieram pojemnik. Tak się prezentuje moja mięsna masa. Trzeba przyznać, że pachnie bardzo ładnie. I teraz muszę tą masą napełnić kalafior w środku. Masa przełożona, kalafior napełniony. I teraz otworem do dołu włożyć do głębokiego wkładu do gotowania na parze. Odstawię sobie to wszystko na bok. Mam głęboki wkład do gotowania na parze. I jak rozumiem, otworem do dołu, czyli naszym mięskiem mielonym, do dołu wkładam do głębokiego wkładu do gotowania. Czyli w ten sposób. Posypać kalafior 1/2 łyżeczki soli. Kalafior oprószony solą. Postawić miskę na pojemniku miksującym i odważyć 500 g sałatkowych ziemniaków. Ja ziemniaki już mam odważone. Ziemniaki umyć, obrać i umieścić we wkładzie do gotowania. Tutaj nic we wskazówce nie mamy napisane o pokrojeniu ziemniaków, ale ja oczywiście je pokroję na mniejsze kawałki.
Tak jak standardowo gotuję ziemniaki. Ziemniaki pokrojone, umieszczone w wkładzie do gotowania. 1000 g ciepłego bulionu warzywnego wlać do pojemnika miksującego. Ja myślę, że na początek należy opłukać nasz pojemnik miksujący. Także idę go opłukać. Pojemnik miksujący opłukałam i teraz wlewam bulion. Jeżeli chodzi o bulion warzywny, klasycznie korzystam z naszego koncentratu bulionu warzywnego rozprowadzony w gorącej wodzie. Zawiesić wkład do gotowania w pojemniku miksującym. Zawieszam wkład. Posypać ziemniaki 1/2 łyżeczki soli. Ziemniaki posypane. Głęboki wkład do gotowania na parze umocować na pojemniku miksującym. Biorę nasz wkład z kalafiorem. Mocuję na pojemniku miksującym. Nakładam pokrywkę i gotujemy na parze 20 minut, 120 stopni. Kalafior i ziemniaki zabezpieczyć przed ostygnięciem, bulion warzywny odlać do pojemnika z miarką. Na początek zdejmę nasz wkład do gotowania. Nie będę go otwierała. Odstawiam na bok. Ziemniaki są mięciutkie. Zdejmuję i również odstawiam na bok. Bulion warzywny odlać do pojemnika z miarką. Mam pojemnik z miarką, także teraz przeleję bulion warzywny. Bulion przelany. 60 g miękkiego masła dodać w kawałkach do pojemnika miksującego. Masło przygotowane. Dodam teraz do pojemnika miksującego. 50 g mąki wsypać do pojemnika miksującego obok wkładki nożowej. Mąka wsypana. I teraz wszystko będziemy dusić. Robić taką zasmażkę. 3 minuty, obroty 1, 100 stopni.
100 gramów śmietany dodać do pojemnika miksującego. Na początek zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Po prostu mąka z masłem. Dodaję teraz 100 gramów śmietany, 30. Śmietanę wlewam. Dodać bulion warzywny. U mnie to jest 400 ml bulionu. Dodać 1/2 łyżeczki soli, 1/2 łyżeczki pieprzu. Pieprz i sól. I teraz wszystko mieszamy. 5 sekund, obroty 5. Wyjąć miarkę z pokrywy. I teraz to wszystko będziemy podgrzewać 5 minut, 120 stopni. Gotowanie dobiegło końca. Dwa żółtka, wielkość M, włożyć do pojemnika miksującego. Na początek zobaczmy, jaką konsystencję ma nasz sos. Jest gęsty. Odstawiam. Dodaję nasze żółtka. Zetknąć miarkę w pokrywie. Minuta, obroty 3, mieszamy. Nasz sos jest już gotowy. Kalafior i ziemniaki polać sosem. Podawać danie posypane natką pietruszki. Tak się prezentuje skończone danie. Jeżeli chodzi o samo krojenie kalafiora, to kalafior jest bardzo miękki i tutaj sprawia to delikatny kłopot, ale myślę, że tak jak jest, jest też w porządku. Jakoś zawsze sobie z tym poradzimy. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Słuchajcie, czas na krótkie podsumowanie. Po kolei ziemniaki ugotowały się, uparowały się, są bardzo dobre, nic tutaj nie możemy się doczepić. Jeśli chodzi natomiast o mięso i kalafiora. Kalafior rozpada się, natomiast mięso jest delikatnie twarde. Ciężko powiedzieć, czym to jest spowodowane, robione było wszystko według przepisu. Kalafior ogólnie jest niesłony, ponieważ był solony tylko i wyłącznie z wierzchu. Mimo to jest ok, po prostu jest dobry. Nie można tutaj tego jakoś super wychwalić. Poprawnie ugotowany kalafior. Naprawdę na pochwałę zasługuje za to sos, który jakby scala całe danie i jest naprawdę bardzo dobry.
Z mojej strony tyle.
Otóż, iż jestem wielkim fanem kalafiora. To jest super alternatywa, robiąc go z mięsem. Mi osobiście smakuje bardzo. Sos naprawdę tutaj wielkie brawa. Jest przepyszne, więc z mojej strony ja gorąco polecam to danie. Dla mnie jest idealne.
Warto zrobić, jeżeli ktoś jest fanem kalafiora, na pewno mu posmakuje. Sam kalafior, tak jak mówię, jest perfekcyjny. Może trochę niedosolony, no ale niestety no w środku, jeżeli solimy coś z zewnątrz, no to w środku marne szanse, żeby się posoliło. Z naszej strony wszystko. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!